Szczęść Boże! Dzisiaj na nocnej adoracji do prorokini Ewy Rycielskiej przyszedł Pan Jezus i powiedział, że trzeba odmawiać przez 7 dni 7 koronek do miłosierdzia Bożego i prosić o litość i łaskawość nad sobą i swoimi rodzinami oraz nad Polską przez miłosierne serce Pana Jezusa, prosząc o to wszystko Boga Ojca. Pan Jezus powiedział, że nad Polską wisi wielkie niebezpieczeństwo. Przyjmijmy tą prośbę, którą Pan Jezus w swej łaskawości do nas kieruje. Uciekajmy się do miłosierdzia Bożego i prośmy Boga o ochronę nas, naszych rodzin i naszej Ojczyzny. Zapraszam do gorliwej modlitwy, która jest naszym ratunkiem i ocaleniem. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.